Hej, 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 z tej strony ja, Angelka MSP i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na MoviestarPlanet. Dzisiaj sobie nagramy taki znowu kolejny luźny odcinek, ponieważ nie mam pomysłów na filmy. Jeżeli macie jakiś pomysł, to możecie pisać mi na dole w komentarzach. To zaczynajmy. Na początku napiszmy sobie, że nagrywamy. N, A, G, R, Y, W, A. Nagrywam i okej. Dobra. Zobaczę, ile mi tutaj przyszło autografów. 28, także już mamy 3252 fejmu, także spoko. I tak, co by to było można zrobić? Może... W ogóle wczoraj wbiłam 18 poziom, więc super, cieszę się. I dziś mam zamiar wbić 19, ponieważ ja z osobą o niku Czarna Forever rozmawiałyśmy i przysyłaliśmy sobie spódniczkę Pixel i wbijałyśmy dzięki temu poziomy. Także tu mi się nagrywa, wszystko jest w porządku. To okej, może pójdźmy na czat. Sprawdźmy, co się dzieje na czatach. W ogóle jak oceniacie moją stylówę? Tutaj nowa. Jak myślicie, fajna jest? Bo mi się bardzo podoba. To jest mój nowy komplet. A w ogóle mam torebeczkę Pixel. Wczoraj dostałam od niej, także super cieszę się. Zbieram grafki. Dobra, jak coś napiszmy. Nagrywam. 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 Bitch, I'm a boss. O Boże. Nagrywamy. Super. O, to jak ktoś mnie chyba zaprosił lub ktoś chodzi z moich. Kitek 67 zaprasza. Zaprosiłam ją, także już ją dodaję. Tutaj tak, jeszcze raz napiszę może. N, A, G, R, Y, W, A, M. Nagrywam. Angelka MSP. Kanał Angelka MSP. I tutaj tylko jeszcze zaktualizujmy sobie znowu ponownie status. O Boże, co to za... Co? Hejka. Kupisz mi... Nie, i nie ma jej. Aha, super, dobra. Hejka, kupisz mi coś z listy życzeń. Ok, to możesz mnie zaprosić pewnie. To mnie... To mnie zaproś. Jeżeli chcecie, żebym kupiła wam coś z listy, to mogę wam coś kupić. Tak, tylko wiecie, nie kupię wam całej listy życzeń. Może tutaj sobie dodajmy. Karla 472 ABC. No okej, dobra. Zaprosiliśmy ją do znajomych.
Tak więc czekamy, aż przyjmie. Jezu, jakie tutaj animacje się pojawiają, o Boże. Zmierzmy się może... O, chyba nas dodała. Co ona? Tak, to ona. Hej, napiszmy do niej. Hejka, czy chcesz coś z listy? Hejka, chcesz coś z listy? Okej, okej, jak coś nagrywam. Okej, jak coś nagrywam, jesteś na odcinku. Jesteś na odcinku. Jesteś na odcinku. Więc okej. Dobra. Tak więc wejdźmy w jej profil i kupmy coś dla niej z listy, bo mnie o to poprosiła. O, no dobra, <laughs> ma sobie tutaj komplety Pixel, ale... i Ink, ale uzbieram sobie troszeczkę pieniążków. Także więc, żeby mi jeszcze starczyło, bo nie chcę aż tak wszystkiego wydawać. Także więc okej, może mogę coś ci kupić. Możesz pozdrowić ty. Tak więc okej, tutaj sobie weźmy czat, przesuńmy. O Jezu, ale lag. O dobra. Szybciej się ładuj. Okej, i tak ja sobie właśnie zbieram czasem pieniążki lub też dostaję pozdra. Także więc okej. I dobra, tutaj mi się zbiera. Tutaj, kto mi się... Aha. Tutaj wyszła. Kurczę. No to trudno. Wyżej. Jeszcze sobie wezmę, uzbiorę. Tak, jeszcze to troszeczkę. I będzie ok. Także więc wiecie, nie? No. O Jezu, co ja zrobiłam? Boże, ale bym wyszła z tego. Pozdro i ty. Także spoko, spoko, spoko. Już cię pozdrawiam. Karla 472 ABC. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Także więc zaraz ci coś kupię. Zaraz ci coś kupię, tylko poczekajcie. Straszne lagi. Muszę tutaj P O Z D R A W M. Pozdrawiam. I am. Pozdrawiam. Dobra. I idziemy sobie teraz wziąć, uzbierać trochę pieniędzy. I zbieramy pieniądze. Także więc wiecie. I tutaj zwierzaki mamy. Dobra. Zbieramy.
Okej, i troszeczkę nam się tych pieniędzy uzbierało, także więc wiecie, o co chodzi. Już ile nagrywamy? 6 minut. No to zaraz będziemy kończyć, ale pozdrawiam. Mogę coś Ci kupić z listy i już kupuję. Jaki kanał to Cię zaobserwuję? No dobra. Angelka MSP. Dobra, i kupuję Ci tutaj z listy coś. Lista życzeń, co by jej tu kupić? Może kupmy te włoski, skoro jej się podobają, lub te buciki. Dobra, kupmy jej buciki. I zakupione. Dobra, dam jej prezencik. Już kupiłam. Tak więc już kupiłam. No i wiadomo, mój budżet jest 105 Star Coins. No, mało. Ale cóż, czego się nie robi dla widzów. Ja zawsze coś tam mogę kupić. I pamiętajcie, żeby pisać mi w komentarzach pomysły na odcinki. Wow, ale się cieszę. Mam youtuberkę w znaj. <laughs> To dobrze. Także więc ma youtuberkę znaj. Cieszy się bardzo. I tutaj chyba powinna mi przyjść zaraz subskrypcja. A nawet zobaczmy, wejdźmy w mój kanał na YouTubie. Tutaj jak coś pamiętajcie. Twój kanał. I mam 21 subskrypcji. Uhu, bardzo się cieszę. Także więc wiecie. Dobra. Jak tutaj... Jejku, bo ja cały czas to otwieram, nie? Bo mi się tu cały czas strasznie jakoś obrazek. O, tutaj szalony Nati stworzyła artbooka. Zobaczmy licytację na kokardy. Napiszę, ja chcę kokardkę, kokardkę. Więc napisaliśmy. Jeszcze coś się zaktualizuje i okej. A czym chcesz się odwdzięczyć? Tak więc, no, czym chcesz się odwdzięczyć? No i poczekajmy, aż coś nam odpisze. Także więc wiecie. No, co by to można teraz zrobić? Jak myślicie, na ile oceniacie ten pakiet? No mi się bardzo on podoba, tylko szkoda, że nie ma spodni. Aha, prezenty mi już daję, no ok. Ok. Dzisiaj co jest? Dzisiaj jest czwartek, tak?
A nie, dzisiaj środa jest. Jejku, myślałam, że dzisiaj jest czwartek. Myślałam, że będzie nowy motyw. Jutro jest nowy motyw, także więc się cieszę. Jestem ciekawa, jaki on będzie. Dobra, to czekamy na prezent. Dobra, zaraz powinna nam osówka dać ten prezencik. Czyli coś jak loso. Dobra, czyli licytacja będzie na pewno. Czekam na prezencik od ciebie. Może już dałaś, ale chyba raczej nie. Tutaj powinna mi przyjść. I w ogóle dziękuję Maja Duszczyk za prezenty z mojej listy życzeń. I w ogóle patrzcie, co wczoraj dostałam. Dostałam wczoraj, już wam pokazuję. Dostałam, no wiadomo, te rzeczy z listy życzeń i dzisiaj też te włosy. Dostałam też takie o... Te włosy, nie wiem, mówią, że to jest Uninot level. Ja się na unikatach za bardzo zbytnio nie znam, także więc nie wiem. Jeżeli wiecie, no to napiszcie mi w komentarzach. Dostałam takie włosy, poczekajcie. To są chyba włosy leśne. Ale super, ja się cieszę, że w ogóle je mam, bo to też jest unikat. I jeszcze tutaj gdzieś one powinny być, tylko coś ich nie mogę znaleźć. Chyba muszę wejść w moje włosy. I wtedy mi się one znajdą. I dostałam włosy candy, takie. I dostałam te włosy. Nie wiem, jak one się nazywają. Jak coś, jak wiecie, to piszcie mi w komentarzach. Także więc dobra. To czekam. Czekam. Czekam, czekam, bo specjalnie specjalnie by otworzyć prezent. Okej. To dajesz. Jak coś piszę, bo chciałam tutaj troszeczkę szybciej skończyć, żeby zbytnio długo nie czekać na jeden prezent. Jeszcze in. Co? To brzmi. Dobra. Co w ogóle? Jak myślicie? Ja już to oceniałam chyba ten motyw, nie? Chyba tak, w poprzednim odcinku, ale teraz możemy sprawdzić tutaj. Jakieś sobie może coś dodać na listę, o ile będę mogła, o ile nie mam 12 rzeczy. Także więc coś tutaj może mi się udało fajnego zrobić. W ogóle fajne włosy, nie wiem. Podobają mi się one.
Tu jest... Nie wiem, co mogę kupić, bo już sobie ogólnie komplet zrobiłam. Jeżeli chcecie zobaczyć, Boże, chcę weszłam mój profil. I ja już mam tutaj nowy komplet. Jeżeli ktoś by chciał, to może mi go kupić. To jest ten taki nowiutki komplet. I o, znowu wejdę sobie w tego arta, bo tutaj ludzie piszą. I ja mogę dać za nie fajne włóczki jak ze szafy, tylko nie księżyc. Aha, licytacja to jest taka. No dobra, dobra. Dobra, chyba nie doczekamy się tego prezentu. Tak więc ja już będę kończyć. Możesz pożegnać się z widzami. Możesz pożegnać się z widzami, bo kończę odcinek. Powoli. Czekam, czekam. Może coś odpiszę, a może nie, ja nie wiem. <laughs> Denerwuje mnie takie coś, jak ktoś nie odpisuje. Ale okej. Dobra, chyba nie ten. Dobra, chyba się nie pożegnam, bo może nie wiem, nie może odpisać. No dobra. No to ja już się żegnam z wami. Cześć i pa!